Witajcie, kochani, w drugim odcinku gramy w Sniper Elite V2. Nie ukrywam, że ten odcinek kręcę zaraz po nakręceniu pierwszego, a więc dzisiaj będziecie mogli zobaczyć aż dwa odcinki tej serii. Także mam nadzieję, że wam się ten pomysł spodoba. Tutaj muszę misję zrestartować, bo nie ukrywam, wcześniej, kiedy nagrywałem tą misję, zdarzył się crash. O, złe miejsce sobie znalazłeś do oparcia. I zapłaciłeś za to najwyższą cenę. Chociaż taka strasznie dziwna poza. Strasznie niewygodna. Okej, mamy kolejnych niemilców. Spróbuję rozegrać to po cichu.
Ich weiß es nicht. Aber Dr. Kraken wird bei Ihnen sein.
Okej. Tylko się nie odwróć. Pięknie udało się go zdjąć. Ten nawet nie usłyszał, jak pada kolega. Pięknie. Udało się to po cichu rozegrać. Okej, tutaj jest czysto. Ale dziwnie on chodzi to po tych schodach. Okej.
Was war das?
Was war das? Nothing was war das. Udało się go wyeliminować.
Okej, tutaj są kolejni. Czterech ich jest. Też mam nadzieję, że się uda po cichu to rozegrać. W pierwszym odcinku powiedziałem, że gra jest liniowa i chciałbym teraz to doprecyzować. Otóż jest liniowa ze względu na cele, jakie mamy do wykonania i de facto no, na metody, którymi możemy się posłużyć, by do celu dotrzeć. Natomiast gracz no, ma pewną swobodę, jak dotrze do celu, czyli możemy grać to w bardziej jak w skradankę lub też jak w grę akcji. Możemy przemykać właśnie między przeciwnikami albo wdawać się w strzelaninę. To postanowiłem doprecyzować, bo na pewno w komentarzach pojawią się osoby, które będą pisać, że bredzę, że przecież gra jest nieliniowa. No jest w pewnym sensie liniowa. Kurde. Okej. <laughs> Zauważyli mnie. Przynajmniej zobaczycie różne podejścia. Okej. Muszę się tutaj cofnąć na bezpieczną odległość. Tak, strzelajcie sobie, strzelajcie. Kurde! Ledwo co. No to strzelanie z broni face to face takie średnie wam powiem. Okej. Boom! Snajper.
Uuu. To go na pewno zabolało. No, zdjąłem go. Aczkolwiek no nie poszło tak, jak sobie bym to wyobrażał. Ale no mówi się trudno, ruszamy dalej. A baloniki sobie latają. One były wypuszczane po to, żeby przeciwdziałać nalotom. I ten pomysł jeszcze był stosowany w czasie I wojny światowej. On się wtedy narodził. To kolejny niemiaszek. No i po co było zaglądać przez okno? Jak to byś pewnie żył, a tak to zginąłeś. O, tutaj są Niemcy. I trzeba będzie się przekraść. Mam nadzieję, że tym razem się uda bez zbędnego strzelania dostać się do celu. Się boję, że z tej strony mnie mogą przyuważyć. A jednak się średnio udało uciekać. Oj! Przynajmniej odcinek nie będzie nudny. Bum. Ale szczęście miałem. Dobrze, że nie miał cela. Boom! Kolejny hedzik. No, który jeszcze chętny do spotkania z moimi kulami. Dobra, tutaj jest czysto. A jednak nie, ten jeden się jeszcze tu skitrał. Myślał, że go nie zauważę. A jednak jeszcze są. Bo widzę wskaźnik.
Tutaj mamy amunicję. Snajper. Ja nie trafiłem. Ale teraz trafiłem. Wow. Dobra, padł kolejny. Podłóż materiały wybuchowe. No i zmierzamy na... A nie, jeszcze tutaj musimy podłożyć. Okej, mamy podłożone. Udajemy się teraz na pozycję snajperską w punkcie obserwacyjnym. A, dobra. Tędy się dało przejść. Nie śpimy na warcie, bo mogą nas zaskoczyć. Okej, tu raczej nikogo już nie będzie na...
Der Konvoi ist auf dem Weg? Ja, ich verstehe.
Widzieliście to? Pocisk przeleciał przez ścianę. No ale jak to jest Niemcy mieli żołnierzy, którzy zaprzeczali prawom fizyki. Jak oni mogli przegrać? Mieli kurde super soldatem w swoich szeregach, którzy umieli strzelać przez ściany. A teraz tak na poważnie, no to no trzeba brać pod uwagę, z jakiego roku to jest gra. No i że błędy no mogą się zdarzać. Jedzie nasz niemilec konwoju. Okej, druga ciężarówka.
Dobra, mamy drugą ciężarówkę. Pierwszą. Piękna eksplozja. O rany. Nasz stary przyjaciel wrócił. Chyba se dogrywka. Cofnijmy się. No i po naszym przyjacielu. Wieżyczkowy zdjęty. Kurde, tutaj. Hedzik. Był. Dobra, gdzie są? Okej, tutaj. Jest kolejny. No i pięknie. Oczko. Oczko będzie spoczko. Z tej strony walą. Nie martw się, stary. Zaraz dołączysz do swoich koleżków. Pięknie. Kto mnie zabił? Już jestem P44, myślał, że mnie trafi. Okej. Przeszukaj zwłoki Kreidla. Niezbyt mi się to uśmiecha, ale cóż. Jak to mówią, jak mus to mus.
Mam nadzieję, że kurde nic mi tutaj nie wyjedzie. Chociaż nie, gdzieś udało się ich zdjąć. Nagle wypadli. Kurczę. Muszę sobie chyba czułość myszki zmienić. Któryś tutaj wzywał pomocy. O. Zdaje się, że już jej nie potrzebuję. Dobra. Strasznie dziwna pozycja. Sfrizowało ich. Byli tak zaskoczeni wybuchem, że ich sfrizowało. A ich koledzy wyparowali. Opuszczamy obszar. I misja została wykonana. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Was na jutro na kolejną porcję snajperowania. Do zobaczenia.